Siema widzowie, dzisiaj o skrzyniach, ich potencjale, bo moim zdaniem jest olbrzymi. E, Teraz te skrzynie sobie zaczęły, zaczęły rosnąć i naprawdę te ceny, które mamy, są przeolbrzymie. O inwestowaniu dzisiaj i o tym, co tutaj mamy na rynku. Więc zanim jeszcze przejdziemy do filmu, zapraszam Cię, widzu, na stronkę e, Pirates Swapa, stronkę, gdzie wymienisz swoje skiny, darmowe dziesięć dolarów, oto w tym miejscu z kodzikiem ELzard przy wymianie. Jakby tego było mało, strona nie wlicza ceny naklejek i ceny e, charmów, więc wymienicie dużo przekozackich craftów. Ogólnie polecam te wymieniać swoje skiny, więc jeżeli chcesz je wymienić, to polec polecam. I z moim kodzikiem macie darmowe trzydzieści pięć procent bonusu przy doładowaniu. Przy wpłacie stu złotych darmowe aż trzydzieści pięć złotych. Link do strony będzie oczywiście w opisie filmu. E, Wbijajcie, a my przechodzimy do filmu. Generalnie tu będę też się odnosił do e, pana Fano, do kilku e, ciekawych e, tweetów i do skrzynek, które według mnie są naprawdę mocne. Mamy teraz mocny czas tych skrzynek, e, które są no, w bardzo wysokich e, cenach. Tu możemy nawet zauważyć, e, że nawet jakaś skrzynia Vanguard, która tak jak tutaj mamy napisane, nie była hypowana, nic z nią się zbytnio nie działo i tak sobie podrosła i poleciała. E, Generalnie no, skrzynki to jest spokojny long term, te, których nie ma w puli dropów i to jest oczywiste dla każdego. E, Teraz to jeszcze będzie się napędzać, ze względu na to, że patrzcie to, skrzynki rosną. Jeżeli rośnie skrzynka, no to co? Rośnie też czerwony skin w tej skrzynce, no bo jest rzadki, ciężko go dropnąć i teraz skiny czerwone są dosyć dużo warte, więc on też siłą rzeczy może w przyszłości podrosnąć. Jeżeli on podrośnie, no to te kosy, które można z, nie, z niego robić, też sobie odbiją do trochę wyższych cen, no bo nie, mamy teraz je na niższych cenach niż mieliśmy, mieliśmy przed tymi update'ami, z tymi kontraktami. Więc na tym wszystko zyskuje. Generalnie e, skrzynki poleciały w górę. Czy ja tutaj e, polecam inwestować w skrzynie, które są już drogie, które już poleciały? No, ja bym to tak nie wchodził. Ja nie lubię takich inwestycji, nie lubię wchodzić na takich wysokich górkach, jeżeli coś, jeżeli coś poleciało, e, więc no, dla mnie to nie jest dobre rozwiązanie wchodzić w takie drogie skrzynki. W ogóle Hydra dwieście znowu złoty przebija, zobaczcie. E, no, więc kurczę, drugi raz, więc no fajnie, fajnie się to prezentuje, ale no ja nie polecam. Ja nie polecam wchodzić na górkach. Jeżeli chodzi o tańsze skrzynki, to to jednak tu inaczej to wygląda, no bo te skrzynki mogą tak w przyszłości podrosnąć. Snake, Snakebite, na którego was namawiałem często na odcinkach, to tutaj gdzie było na trzeciej, tak? Nie, nie było na trzeciej. No, pryzmaty też się dobrze trzymają, ale czekajcie. Snakebite, Snakebite. Gdzieś go widziałem, przeminął mi tutaj. Eee, kurczę, no nie chcę go wpisywać. Eee, naprawdę? Snakebite'a nie znajdę. On cały czas sobie generalnie rośnie w górę. I bardzo fajnie się już prezentuje, więc no kurczę, moim zdaniem jest to... O, jest. Zobaczcie, tak powoli sobie leci do góry cały czas. Z dwóch złotych dwudziestu groszy. Wcześniej wiadomo, było trochę więcej warty, więc no, jeśli ktoś tutaj inwestował, to przede wszystkim bardzo dobrze. No jednak jest to skrzynka, które, która już nie ma w puli dropów i która po prostu będzie spokojnie długoterminowo rosła. I dalej tak się będzie działo, tylko że na przykład zwolni jak clutch case, ale w przyszłości nic jej nie powstrzymuje, żeby ta skrzynka poleciała. Tak samo inne pryzmaty też was namawiałem, jak były po dwa trzy złote, po cztery też mówiłem, że spoko, ale te ceny, które są teraz, też w przyszłości mogą być wyższe. Wiecie czemu? Bo na przykład talony, talony są tylko w pryzmacie jedynce i dwójeczce, co jest też ciekawe, a talon to nie jest brzydka kosa, to nie jest zła kosa, to jest jednak już taka kosa, no kurczę, fajna. O, te skrzynki też mają wyższy potencjał, tak? Z ciekawą też skrzynką jest skrzynia C S dwadzieścia case. Ja nie jestem fanem, naprawdę ja nie lubię E, aż ją wpiszemy. Ja nie lubię tej skrzynki ogólnie, ale jest dobra pod inwestycje. Dlaczego jest dobra? Mamy tutaj Classic Knife'a. Mamy w tej skrzynce Classic Knife'a i słuchajcie, A W P Wildfire to nie są złe skiny. Ta skrzynka potencjalnie w przyszłości nie jest zła. Jest, zobaczcie, jeszcze jest na spadkach, nie odbiła nic, e, nie ma jej, będzie jej coraz mniej. No ja nie jestem jej fanem, tak? I nie będę oszukiwać, że jestem, ale moim zdaniem jako inwestycja jest to niegłupie, tym bardziej, że nie jest w jakichś wygórowanych cenach, więc no też to radzę przemyśleć. Dodatkowo, pula dropów aktywnych Dream Dreams and Nightmares, który ma Butterfly i Recoil Case, rywalizujące dwie skrzynki, która teraz wypadnie i wiadomo, wojna, więc warto mieć tą i tą skrzynkę ze względu na fakt, że niedługo te skrzynki wypadną. E, albo jedna z nich może wypaść po prostu w najbliższym czasie, bo nie musi, wiadomo, ale no jest ryzyko, więc też Recoil Case ze względu na ta tanią skrzynkę bardzo, że jest tani, e, Dreams and Nightmares po prostu ze względu na to, że jest puli dropów i ma przekozacką zawartość. E, Fracture Case, którego też już nie ma, zobaczcie, w gierce, był tutaj prawie pod równe dwa złote. Dalej dużo nie odbił, zobaczcie, dalej ta skrzynka nie jest droga. To jest moim zdaniem mała cena na tą skrzynkę ogólnie. Takie trzy złote byłoby spoko, ale to jest mała cena. I to, zobaczcie, jeszcze ilości jest tego dużo na rynku, nie? Jest jeszcze tego dużo, ale powiem wam tak, w przyszłości tego tyle nie będzie. Pokazano to pryzmat, jak to spada. Zobaczcie, zobaczmy, ile to jest tego Snakebite'a, bo on był na czwartej stronie, nie? Zobaczcie, Snakebite'a już jest sto cztery tysiące i teraz ma trzy złote, a moim zdaniem skrzynia załamania ma większy potencjał niż na przykład Snakebite. No co widzowie, to tyle, co chciałem, chciałem powiedzieć. Mam nadzieję, że trochę pomogłem w tym odcinku. No już tutaj nie będę opisywać skrzynek typu Fever Case i Gallery Case, no to już, to już wiecie, że to jest fajne pod drop. Jak wy-, pojawi się info, że ta skrzynka wypada, no to ta skrzynka jest jedną z lepszych, co by tutaj, e, nie mówić. Więc widzowie, no to by było dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że wam, e, pomogłem i że coś tutaj wywnioskowaliście z tego. Życzę wam miłego dnia, trzymajcie się, cześć, cześć.